Rzuciłam wszystko i pomyślałam, że pojadę w Bieszczady, ale okazało się, że pojechałam na Mazury, więc teraz siedzę sobie w lesie na Mazurach.
Iyami. Oh mio. Yemaya.
Jestem pierwszy raz na, na wibracjach. Najbardziej interesują mnie tutaj ludzie, którzy są i ich różnorodność, ich energia. To jest takie miejsce, gdzie też trochę mogę się naładować i, i trochę mogę zobaczyć, jak dużo jest osób, które myślą w ten sam sposób co ja i w ten sam sposób żyją.
Ten głos we mnie na przykład był bardzo zamknięty i bardzo się cieszę, że mogę to gdzieś w końcu zrobić, krzyknąć.
Interesuje mnie tutaj wspólnota, to, że ludzie się tutaj jednoczą faktycznie i mają taki jeden cel, cel miłości, można by nawet powiedzieć. Wszyscy się w tym jednoczą i, i, i wszyscy tego próbują poszukiwać.
Pierwszy, pierwszy i na pewno nie ostatni.
Pierwszy, pierwszy raz jesteśmy.
Muzyka jest świetna, to na pewno. Bardzo nam się podoba tantra. Przepięknie, czuć dobrą energię.
A jesteśmy też tutaj po coś, żeby zobaczyć coś więcej, że coś jest więcej w nas, a nie tylko taka powierzchowność. To jest piękne, że bez słów rozumiemy się tak naprawdę.
W zeszłym roku byłam po raz pierwszy, pojechałam sama, zakochałam się w tym miejscu.
Dla mnie ważne są spotkania z prelegentami, które rozwijają duchowość. Aczkolwiek wydaje mi się, że każdy znajdzie coś dla siebie. Wieczorna muzyka, tańce, otwartość ludzi, poznajemy nowych ludzi.
Tak, to taka okazja, żeby podoświadczać siebie.
Oj, na pewno z taką głową wyjedziemy, bo tutaj się namieszało nam trochę w głowach.
Oj.
<laughs> Pozytywnie bardzo.
Pozytywnie.
Ja nawet wczoraj myślałem, żeby zabrać tutaj całą rodzinę moją. No i to by było naprawdę niesamowite.
Ja planuję za rok zabrać córkę.
To trzeba poczuć wewnętrznie, w serduchu. Piękne to jest.
Pewnego rodzaju takie przebudzenie i otwarcie.
Miazga, no. <laughs>
Niemożliwe.
Różnorodność.
Wyzwalające.